Cześć, witajcie, z tej strony Olek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grać w Minecrafta, jeszcze nie wiem, co będziemy robić. Może będziemy kopać diamenty. Przepraszam, że wczoraj nie było odcinka, ale byłem chory, więc zaraz też jestem trochę chory, więc zostawię, zostawcie łapkę w górę, żebym wyzdrowiał i subskrybujcie mój kanał. Ja zbieram teraz marchewki, bo chcę mieć far farmę świnek. Nie wiem, czy marchewki lubię, czy świnki lubią marchewki. No, może lubię. Gdzieś tu były chyba dwie świnie. Gdzie one są? Chyba dzisiaj będziemy szukać świń. No, no tutaj ich nie ma. To jest zjemar z głodu. Ale to może być ta marchewka. <coughs> No. Jest jedna świnka. Ja na świnki lubię marchewki. O, może pieska będę miał, mam kości. Obym pieska miał. Mam pieska. Chodź, piesek. Bo na razie siadaj. Ja muszę, gdzie jest ta jedna świnka? Gdzie ona mi się zgubiła? Tu jest. Ty, świnko, będziesz tutaj. Tylko to rozwalę. Ja wiem, że mam kilof, ale świnka mi może uciec, jak nie będę trzymał marchewki. Jest. I trzymam. No dobra, goblem ją zamknę. No zamykaj się, dobra. A jak ja będę? Mm. Mam jakiegoś trapdora czy coś? Nie. Nie.
Mm. Mam jeden pomysł. Próbuję jeden. Tutaj. No jak? No ty świniu, nie uciekaj stąd. Nie, to tu się nie da chodzić. Tu jest furtka. Dobra, tak będę wychodził chyba. Ja nie zauważyłem tej furtki. Chodź, piesek. No, reklama. Jak zwykle. Kurczak. Ja walnę tego kurczaka, ciekawe, czy piesek go do, dowali. Dowalił go! Dowaliłeś kurczaka. Dobra, chodź, piesio. Będziemy szukać tych zaginionych świni. Może kolejnego pieska też sobie znajdę. Owcy nie chcemy. Tak mój piesek pewnie utłucze te owce. Czemu to będę poszło przez te chaszcze? Zabij ją, piesek. Tutaj to owce musisz zabić, piesek. Ja ją walnę, a ty ją dokończ. No, dobry piesek. No idziemy dalej. Tam jest pustynia. Może na sawannie będzie. Bo może być chyba na sawannie. Mm, krowę. Dużo jedzonka też się przydałoby. O, mam. Owce też. Dzięki, piesek. To jest druga owca. Ale ja wełny tyle nie potrzebuję, więc... Idzie piesek? Idzie. Jakbyś jeszcze mógł to utłuc, no to... No utłuc to owce, no. Hmm. Nie, spadłem. Jest pies. O, jest i świnia.
No, tylko piesek nie wal mi świni. Bo świnia mi jest bardzo potrzebna. Świnia tu w ogóle wejdzie? Wejdzie z pieskiem. Ech. Idę powoli, żeby to zaprowadzić do świni. No chodź tu, świnko. Gdzie to był tam? Tu jest przecież furtka jeszcze jakaś. Chodź tu. Tu jest. Piesek, ty siedź. Tak. I tak. Czyli jednak tak się da. A mój brat mówił, że się nie da. Mogę dać pieskowi kość. Dobra, chodź piesek. Tik. Hmm, co by porobić tutaj? Hmm. Hmm. Diamenty może pokopię. Chodź piesek. Zrobię dla pieska budę. To idę pokopać drewno. To ty piesek chodź do mojego domku na razie. Piesio. To jest mój piesio? Tak. To chodź. To jest mój dom. Nie. Tą co świnkę bierz. Bierz to, bierz, bierz ją. Bierz ją. Dobrze. Piesiu. Gdzie uciekasz? Dobra. Chodź wstań i chodź za mną. Nazwę cię Burek. Albo nie. Hmm, nie wiem jeszcze. Chodź, żebyś nie zginął, to chodź na razie damy do domu. Tutaj chodź. Chodź. Tu jest zejście do mojej kopalni. Opa. Chodź, Burek. Nie. Nie wiem. Tu siedź.
No, więc no. Więc no, tak to przepraszam, że włączyłem głos, ale pieska tutaj zaprowadzam do budy i to tyle w dzisiejszym odcinku, więc elo.